Po wypadku całkowicie stracił władzę nad swoim.
Nietykalni. Bardzo w skrócie to był hit. Myślę, że to już prawie wszyscy wiedzą. Jego obejrzało we Francji bodajże najwięcej ludzi w historii kina, a jest o tym, o fantastycznym związku bogatego milionera, bardzo niepełnosprawnego i człowieka, hmm, który stanął do konkursu na asystenta tego, tego niepełnosprawnego. Teoretycznie w ogóle się nie nadawał, miał najmniejsze szanse, to był człowiek z marginesu, z przedmieść, a tymczasem właśnie on został wybrany przez milionera, nawiązała się nimi więź, między nimi więź fantastyczna.
Już ich mamy na karku. Filipie, ocknij się. Muszę ich zgubić.
Filip.
Trzymam się.
Pomysł to się tak rodził wielotorowo. Po pierwsze, od bardzo niedawna dopiero powstają filmy z audiodeskrypcją, więcej ich powstaje, to zawdzięczamy Stowarzyszeniu Kulturalnemu dla Osób Niepełnosprawnych. Po drugie, ja jestem członkiem zarządu Stowarzyszenia Kulturalnego Filmowy Chorzów. Panorama już nie istnieje, ale zagadnienia sercu bliskie dalej było moim marzeniem, żeby, żeby były takie filmy. Poseł Plura realizuje z kolei cały cykl Chorzów bez barier. I jego pomysł, jego zaangażowanie, jego też troska o to, żeby mimo różnych przeszkód ten film tutaj sprowadzić, zaskutkowało tym, że właśnie dzisiaj mamy pełną salę. Wystosowaliśmy sporo zaproszeń do, nie tylko do organizacji, stowarzyszeń, fundacji osób niewidomych, niedowidzących, ale również do szkół, do liceów, do młodzieży, no po to, żeby ona też zobaczyła, jak może wyglądać film z audiodeskrypcją.
Będziemy was eskortować dla bezpieczeństwa.
Czarny samochód i dwa białe policyjne wozy mkną pustą, prostą drogą. Driss, wciąż szeroko uśmiechnięty, błyska białymi zębami.